Dzisiaj bezkrwawe łowy. Przed chwilą zobaczyłam lisa, ale nie zbliżałam się do niego. On tak sobie pomału, pomału pobiegł, coś tam jadł. A jeszcze wcześniej widziałam łosia. A ja szukam grzybków. Zobaczymy, czy coś tam zostało. Tak, kochani, nie wolno podchodzić do lisów za blisko. W ogóle unikać, bo mogą mieć wściekliznę. Ewentualnie mogą podrapać, ugryźć. Kolejny dzień na grzybobraniu. Pogoda dopisuje. Trzeci czy czwarty dzień z rzędu. Przyjechałam w swoje stare miejsca, zawsze tu były grzybki. Zobaczymy. Noce nie są takie zimne. To powinno coś być. Wcześniej widziałam, tam były już powyrywane, poucinane. O! <laughs> No pewnie, że są. Kochani, zobaczcie. Jeden. Jedziemy, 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 jedziemy. O! Drugi. Jedziemy, jedziemy. Trzeci. Jedziemy. Czwarty. I jedziemy. Piąty. <laughs> W jednym miejscu 5. Ale można się rozejrzeć jeszcze. Powinno coś jeszcze być. No nic, najpierw te pozbieram.
No to chodźcie, grzybki. Raz. Dwa. Trzy. Jakie fajne. Leżcie tu. Aha, tu jesteś. Tu jesteś. Uciekł. Dobra. I jeszcze jeden jest. I jeszcze jeden tu. O. Proszę. 5 w jednym miejscu. To się rozejrzyjmy jeszcze. Jak jest 5, to może być i szósty. A jak jest piąty, to jest i szósty. Ale tu już zjedzony troszeczkę przez myszki, to niech sobie go skończą. Tu jest siódmy. I jeszcze jeden, ósmy. Ups. Fajny podgrzybeczek. Dobra, chodź i ty. No, nie uciekaj. Tak, dobra. Teraz muszę się jakoś ewakuować z tej trawy, bo tu są kleszcze, siedzą na końcówkach tych traw. Jest. I jeszcze jeden. Taki świeżutki. Do kolekcji. Idziemy dalej.
Komary. Oj, komary się dają we znaki. Ciepło się zrobiło, to i komary, strzyżaki, wszystko naraz. I jeszcze na kleszcze trzeba uważać. O! <laughs> Pod nogami. A, piękny. Taki fajniutki. Podgrzybeczek. Jest schowany tu. No, chodź, tu ładne. O, taki fajniutki. I następny. O, zobaczcie, jaki świeżutki doszek. I tu jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, jaki ładny. Patrzcie. Takie żółciutkie. A, jest! Jeszcze jeden. <laughs> No to nie wszystko. Tu jeszcze jest. Chodź. Komary. Patrzcie, jaki piękny grzybuś. I to zabieramy te. A jejku, zobaczcie, co tu się dzieje na spodniach. <laughs> O matko, ile komarów. Dobra, zabieram tego grzybka. Chodź tu. <laughs> Auć, auć. Tego też. Obsiadły mnie komary. No, nie mogę ich zabrać. Chodźcie. Ała, jak mnie nogi skuły. Uj, uj, uj. Ale będzie drapanka. O, hello, hello. Słoneczko wyszło i grzybki są. Hello, hello. I tu jeszcze jeden. Au! Jaki to jest dobry. A nie, już trochę spleśniały. O nie, sorry. Ten też spleśniały, ale ten jest dobry. I zaraz tu jeszcze gdzieś tu jeszcze widziałam. Jest, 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 jest. Tam, tu na górze. Taki, o taki, taki, o taki, o, ładny, zdrowy. Dobra. I jeszcze gdzieś tu na tej góreczce mignął mi. Jest, ale to taki duży, to nie ten jeszcze mi mignął. To jeszcze nie ten. Hop. O, Proszę bardzo. Ciup. Taki. <laughs> Trzy grzybeczki. Trzy. Dobra, to teraz jest tam chyba. Zaraz zobaczymy. Nie. Nie, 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 nie. Ale zaraz. Mówiłam, że mi mignął. Tak, sokole oko. O, jaki fajny. I jedziemy dalej. Teraz jeszcze zobaczymy. No to zawsze były grzybki. Jest. Dziurkę zakrywamy. Podgrzybeczek. Oho, ho. A jest. Trzy. <laughs> Trzy w miejscu. Jeden. I tu dwa. Takie ładne. O. No to rozglądamy się jeszcze. Jest! Jaki malusi! Zobaczcie. Taki malusi, świeżusi. <laughs> O. Dobra. Cip. Dzień dobry. <laughs> O, jaki fajny. No i zaczyna się Eldorado. Zobaczcie. Pierwszy. Gniotki. Dziurkę zakrywamy. To był pierwszy. I teraz idziemy. Ding, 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 ding. Zobaczcie. Drugi. Trzeci. Czwarty. Dzień dobry, piąty. Tu. A komar na ręku. A to dranie. A to dranie. O, jakiś ktoś jeździ samochodem. Dobra, zbieramy. Raz, dwa, trzy i cztery. A piąty już zebrany. O, tak. Bierzemy i idziemy.
Na pewno jest. Jest. Nie jeden. <laughs> Jeden. Piękny. I tu następny. A, takie superowe. Pokażcie się jeszcze. To takie dwa. Jest, jest, jest. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Proszę bardzo. I znowu się przyglądamy. Takie fajniutkie, takie zdrowe te grzybeczki. Ale wiecie co? Tu coś widziałam. O! Jest. Jest. Chodź ty. O, patrzcie. Jaki ładny, żółciutki jest pod spodem, świeżutki. No. I jest. Jakie duże. O, tu takie duże. O, ktoś tu mówi. O, tego. Ten to już za duży. Myszy go zjedzą. Panie. <laughs> Ładny jesteś. Ładny, chodź. O, taki dołeczek. Taki. Nie trzeba daleko szukać. Nie trzeba daleko szukać. O. <laughs> Pod drzewkiem. Taki piękny. Jest. I widzę stąd. <laughs> A tak wam pokażę. Widzicie? Zobaczcie. Raz. I dwa. <laughs> Chodź. Chodź. No, ładniutki. Chodź i ty. O! Takie. Komar! Au! Uff. No. Liście opadły. Ciężko zobaczyć coś. O, a tu? No wiadomo. Przykryty już listkiem. <laughs> Chodź. <laughs> O, ale ładniutki. Sio. Au. Daleko zobaczyłam, a pod nogami stoi. A pod nogami stoi. Chodź.
A ty? Ojej! Też młodziutki. <laughs> A ja szłam o do tych. O, do tego szłam. Chodź. I do tego. Dobra. Coś tu jeszcze mamy po drodze? Czy nie? I znowu serią. Serią. Jeden serią. Drugi tu serią. Komar. O. I jeszcze gdzieś tu był jeden. Widziałam. A jest tu. O, tu rośnie sobie. O. Dobra. Gdzie masz szybki?
No tam idź.
Tam idź. Czyli to jak znajdę, to ja znajdę. O, jaki piękny. O tym mówiłeś?
No.
O, jaki ładny.
To jeszcze jeden jest.
Słoneczku taki.
Zobacz tu, kochany.
O, tu taki malutki jest.
No.
Tu malutki. O, świeżutki. Dobra.
Tam dalej jeszcze mam.
O, ho, ho, ho. Tu jeszcze jest. Tu jaki ładny. O! Jaki fajny.
I tam za tym drzewem, tam w dół.
<laughs> I jeszcze idziemy, idziemy, idziemy. Tylko nie w trawy.
Nie, idź dół. Tutaj tu.
Dobra. I <laughs> gdzie są grzybki?
<laughs>
To były grzybki.
O to. Ops. Zobacz.
O, a to ty zebrałeś już. <laughs> Moje grzybki. O, ładne.
A jakie komary.
Ładne. Takie młodziutkie, świeżutkie, nie?
No.
Dobra, to idziemy chyba na dzisiaj wystarczy. Na razie, kochani.
A, dzisiaj.
Do lasu cieplutko, bajo, bajo.
Na razie, kochani, fajnie, wystarczy na dzisiaj.
Bajo.